Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku TechnologyCorner na kanale moreleTV. Z tej strony Lipton, a dzisiaj zaprezentuję Wam test dwóch dysków twardych o pojemności 1 TB. Przede mną model Seagate z końcówką DM003, a także Western Digital serii Blue o oznaczeniu WD10EZEX. Który z nich okaże się wydajniejszy? Który będzie ciszej pracował? Na te dwa pytania odpowiem Wam w dzisiejszym teście. Zapraszam do jego dalszego oglądania. Seagate Barracuda ST1000DM003 to dysk twardy o pojemności 1 TB. W jego wnętrzu znajdziecie jeden talerz obracający się z prędkością 7200 obrotów na minutę, a także pamięć cache wynoszącą 64 MB. Jego waga to 415 gramów, objęty jest on dwuletnią gwarancją, a jego cena to 209 zł. Przed Wami Western Digital serii Blue o oznaczeniu WD10EZEX. To dysk twardy o pojemności 1 TB, wyposażony w dwa talerze obracające się z prędkością 7200 obrotów na minutę. Bufor jego pamięci zamyka się w 64 MB. Podobnie jak Seagate objęty jest on dwuletnią gwarancją. Jego cena wynosi 219 zł.
We are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search, but you stay lost. We are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are. Mysterious, that's the part you always show, 'cause you're too curious. Maybe you should take it slow. Mysterious, that's the part you always show, 'cause you're too curious. Maybe you should take it slow.
We're dreaming in the dark. We are nothing more than dust. You search for
Western Digital czy Seagate? Jaki dysk twardy wybrać do komputera bez SSD na system operacyjny? Moim wyborem jest Western Digital. Wyniki na pewno, tak jak i Was, mocno mnie zaszokowały. WD okazuje się znacznie wydajniejszym dyskiem, jeśli chodzi o serię Blue i ten dysk na system w cenie 229 zł, ponieważ w takiej kwocie on występuje. Seagate, którego mam przed sobą i który, jak zauważycie, jest znacznie chudszy od modelu Blue, no niestety, ale nie oferuje takich samych osiągów jak WD Blue. I wiecie, co jest ciekawe, że spora część z Was pisała do mnie, że po co wybierasz tego WD do testów, jest on znacznie bardziej awaryjny od modelu Seagate, osiąga on taką samą wydajność, poza tym no właśnie jest nieco grubszy, co także może mieć wpływ w niektórych komputerach na przykład na zajmowanie powierzchni. No może taki głupi argument, ale mimo wszystko no, na pewno jakby te rozmiary wypadają lepiej na Seagate. No ale okazuje się, że w testach wydajności, które przeprowadziłem, no nie ma wątpliwości, który z dysków jest wydajniejszy. Tym dyskiem jest Western Digital, zarówno w prostych operacjach, jak i bardziej zaawansowanych, typu kopiowanie wraz z instalacją jakąś. Wtedy WD pokazuje swoje oblicze, które jest naprawdę bardzo ciekawe, jak na dysk twardy. Oczywiście osoby, które tutaj będą szły w stronę HDD plus SSD, nie powinny na to aż tak bardzo zwracać uwagi, ale jeśli patrzysz przez pryzmat dysku talerzowego jako dysku systemowego, to jak najbardziej polecam Ci model Western Digital serii Blue. Uwaga! Jeszcze czego nie dopowiedziałem. Miałem dwa modele Seagate'u, bo byłem niemalże pewny, że jest jakiś problem z wydajnością tego jednego i może na drugim okaże się, że o, problem znika. Nie, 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 moi kochani. Produkcja dysku twardego w grudniu 2015 roku znowu potwierdziła, że sam dysk jest gorszy pod względem osiągów od modelu Western Digital. I to tyle w temacie wydajności. Jeśli chodzi o kulturę pracy, oba dyski wypadają bardzo podobnie. Cykanie, co odnosi się do parkowania głowic, jest bardziej słyszalne na Seagate. W przypadku Western Digital słychać te mocne obroty talerzy. No, dźwięk obu jest porównywalny, natomiast bardziej w uszy wdawało mi się cykanie samo Seagate. Poza tym także Seagate przenosił mi więcej wibracji na bench table, a to może być tylko wina także jego ulokowania czy też montażu. Do tego nie przywiązywał zbytniej uwagi. Także hałas oceniam bardzo podobnie i to widać nawet w wynikach zbadanych przez sonometr. Awaryjność wreszcie. Często piszecie mi o tej awaryjności, że mieliście kilka dysków marki Western Digital i one uległy awarii. Z drugiej strony odnoszą się przeciwnicy Seagate do tego, że mieli <laughs> takie dyski twarde i one ulegały awarii. No co osoba, to opinia. I nie jestem w stanie w tym momencie Wam powiedzieć, jak wypada awaryjność tych dysków, ponieważ musiałbym mieć dane, którymi prawdopodobnie nikt w tym momencie nie dysponuje, czyli dane na temat awaryjności całych partii tych dysków. Tylko takie Liczby dane przedstawiają producenci takich rozwiązań, takich produktów. Moi kochani, coś czuję, że gardło mi siada, także na dzisiaj kończę. Myślę, że temat wyczerpałem dostatecznie. Dzięki Wam bardzo za oglądanie mimo wszystko, myślę, tego ciekawego odcinka, ponieważ już nikt dawno nie sprawdzał wydajności tych dysków. No i co? Widzimy się w następnym materiale moreleTV. Pozdrawiam Was serdecznie, mówił Lipton.